Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Odyssey. Widzimy się tutaj właśnie w przerwanej grze, dlatego że zabiłem czciciela przez przypadek. Nie wiedziałem, że go zabiję. Właśnie tam, w tej łodzi, sobie zatonął. I ja zwyczajnie nie wiedziałem, że jest on czcicielem, więc już sobie polecimy oddać misję dla Ksenii. I ja nie wiedziałem w ogóle, że mogę znaleźć czciciela chodząc randomowo po świecie. Myślałem, że oni są w jakichś tam poszczególnych lokalizacjach, a nie na morzu po prostu. Na otwartym morzu. Bo zniszczyłem dwa statki właśnie, ten drugi miał taką inną flagę i gonił mnie i go też rozjebałem. I właśnie nie wiem, jak to się stało, że spotkałem czciciela. No właśnie zabiłem go i oddamy tą misję. Dobra, w dupie mam agresję, po co ją parkować? Ja sobie po prostu wyjdę. No, ale ogólnie taka dziwna sytuacja dosyć. I tak patrzę, co? Tak trop dotyczący czciciela, nie? Co myślę, no dobra, spoko, trop dotyczący czciciela. No ale to chyba dostałem, że tak losowo mi to wydropiło. Myślałem, że tak dropi po prostu z bandytów czy z piratów. A to jednak nie, zabiłem czciciela przez przypadek i nie wiem, jak się nazywał.
I'm not your enemy.
No, tu jest nagroda za mnie. Chyba ją odbiorę. Zaraz oddam tego questa, ale chcę zobaczyć... No dobra, bo oddam teraz, bo tam mam po drodze jeszcze drugiego, trzeciego właściwie. I w tym odcinku skończymy misję dla Ksenii.
Yes?
I've sunk the ships.
I knew I liked you. Xenia will be pleased that her waters are back under her control.
Flattery is fine, but I'm here for the bounty.
Of course.
Dobra. Dostaliśmy nowy statek ostatnio. Był to... Nie wiem, co to było właśnie. Któryś z tych. Tureńczyk, chyba ten. A zostawmy ten. Wygląda fajnie. I lecimy... Aha, bo... No faktycznie tu jest chłop z nagrodą za mnie. Tu był chłop z nagrodą za mnie. Nie!
No nic, no to zabijemy jeszcze tego ziomeczka. No, spieprzyłem robotę. Co mam powiedzieć? W ogóle tak zagrałbym sobie w Gothica. Nagrałbym Gothica strasznie. Niedługo wychodzi też GTA Definitive Edition. Jak wy będziecie to oglądać, to już najprawdopodobniej jest albo wyjdzie za parę dni. Bo zostało jeszcze no ponad 2 tygodnie. Więc jak wy to będziecie oglądać, to być może już będzie. I ulepszę sobie ekwipunek i zmienię łuk. Na 16, na 19, 97 damage'u więcej, więc fajnie.
What can I show you?
Mogę miecz? Nie mogę, nie mam skóry. Ale mogę za to hełm. I to ulepszamy hełm. Muszę tej skóry nazbierać.
Let me know if you need anything else.
Jak w któryś dzień będę miał czas, to znowu zrobimy takie wędrowanie wielkie.
Oh, my plans, they're ruined!
Zobaczymy, czy będzie mi się chciało. Kim jesteś?
You sound troubled.
I'm trying to steal Xenia a great treasure to celebrate her victory over Chaos, but the directions have been stolen.
And I suppose you want someone to steal them back.
I tried, but they were stolen by the leader of Koresia, who Xenia banished from the city. There's a new truce between them, but no pirate would touch that.
Lucky for you, I'm no pirate.
Are you saying you'll help me? There's something in it for you if you do.
I suppose I could get your directions.
Poseidon blesses me with good fortune at last.
Nie, to ja cię pobłogosławiłem.
Where am I going?
To the other side of the island. You'll find the tablet in the leader's house there. Once you have it, head to the nearby village of Poisa and deliver it to my associate.
You said the leader's house is near Piesa?
Yes, to the south of the village.
Where is Piesa?
It's on the east coast of the island of Chaos.
Don't worry, I'll get what you want.
Xenia will be thrilled! I await your return.
No, nie ciesz się tak. Się jeszcze rozmyślę. Chodź tu, koniu. I... A, bo ja muszę sobie to znaleźć samemu. To jest tu? Obelia powiedziała, że mapa znajduje się w domu przywódcy Chaos. Czyli tu. Osadzie coś tam, coś tam. To dalej chyba tu. Wioska leży na północ od wzgórza lwa. To jest kurwa. Na północ? Na północny wschód. Północ, wschód. To tu. No niemożliwe, że tu. Dobra, przejedziemy się tutaj po drodze. To się zobaczy.
Wyspa duża nie jest, więc nie powinno być problemu. Może teraz wezwę Ikarosa. Nie, nic się nie dzieje. No nic, to przejdźmy się tutaj. Ale północny wschód to tak dziwnie. No skóra. Nie, nie ma skóry. Tak, to tutaj, to dziwnie.
If there's a map, it's in there.
Dobra, tam wpierdalam na głośno, nie ma sensu się bawić. Dziki mam w dupie, niech konia mogą zjeść. Nie zależy mi na nim. On se odżyje. I dom przywódcy tutaj mamy. Nie widzieli? Kurwa, to mój lew. Dobra.
This must be what she wants.
Szybka misja. Ale dla przyjemności też ich zabiję. No, po robocie. A, jednak nie. No, tak czy inaczej go zabiję. Kim oni są tak właściwie? To są jacyś bandyci? Wyglądają trochę na Ateńczyków, tylko takich gorszych. Dobra, zabił. A, bo on mi expa nie kradnie, ja już myślałem, że kradnie. Dobra, to mamy wszystko. I można wrócić do wspólnika Obeli. On jest tutaj. Czemu on jest tutaj? Dziwnie. No, przynajmniej mniej pochodzę.
Ah, this all looks so boring.
What are you doing here?
Oh, me? I was just in the area.
What happened to your associate?
He had other business to attend to, left in a hurry, so I came to meet you.
I see.
Did you get the tablet?
Before I hand over anything, I want my drachmae.
But of course, you're a woman after my own heart, you know.
Thanks. Here's the tablet.
Excellent! Now we can really get to the matter at hand. Let's see what we have here. Hmm. This is interesting. The treasure is hidden in some Minoan ruins. Ah, but it's underwater.
You can't swim?
I'm a pirate. Of course I can fucking swim. I just don't like sharks.
Ja też nie.
So you're a coward, not a weakling.
I don't need to swim if I have a reliable mercenary to do it for me.
I might be interested in an adventure.
I can promise you this will be one to remember. Else Poseidon's trident spear me and drag me to the crashing deep.
All right. I suppose I can help you recover your treasure.
I knew you wouldn't be able to resist. Poseidon blesses me with good fortune at last.
Nie, ja cię pobłogosławiłem.
So where am I going?
Skończ z tym Posejdonem.
Here, take this key and head to the southern tip of Crete.
Jak cię zacznę topić, to ci raczej nie pomoże.
You'll find the entrance to the ruins there.
It's sticky. Is that blood?
Gods, no! Must have been the pomegranate I ate earlier. Hurry now, time's a-wasting.
What exactly is this treasure?
Ona zapierdoliła tego wspólnika.
It's said to be in the ancient ruins of Kinastros, so the treasure must be a rare artifact from before the island was settled.
Czy wspólniczkę.
What's it like down there?
The treasure is guarded by a frenzy of sharks. You'll find it in a chest at the heart of the island.
Well, if it had been an easy job, you would have done it yourself. How will I know if I'm looking in the right place?
Head south from the lost garden of Bacchylides. Even though the ruins are underwater, you'll see them just off the coast.
I'll get you what you want.
A, gówno dostałem, no dobra. Kolejny quest. Dawaj questa, gro. To jest tam. I to jest wyspa niby. Nasza czy ich? Czy jakaś... Nie, to jest tutaj. No to konno pojadę. Tu jest mój koń. I tu jest jeszcze jakiś najemnik. Mam nadzieję, że nie będę się z nim bić. Nie chcę się z nim bić, spierdalaj. 17 level ma. No to powinno być łatwo, ale szkoda mi czasu odcinka. Bo pewnie zdążymy zrobić tą misję i czas się skończy. Chciałbym robić odcinki po pół godziny. Nawet nie wiecie jak bardzo.
A teraz to gdzie ja jestem? Nawet nie wiedziałem, że coś tu jeszcze będzie. Dużo ludzi jak na taką małą wyspę. Dużo dzikich zwierząt też jest. Strasznie dużo. Ciekawe co oni jedzą w ogóle. Trafiłem.
Ella.
Nie no, poważnie, jeśli to jest tyle zwierząt, to oni muszą jeść to, co ukradną. Najprawdopodobniej. Ale to też tak głupio mieć tyle zwierząt, bo potem one się wpieprzają właśnie tam do miasta. Czy do wioski, czy co to jest. O, rekin. Super, kurwa, uwielbiam rekiny. Nawigacja pod wodą, tak, potrafię pływać. Zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie. Jakieś gówno dostałem. No nic, spróbuję go zabić. O kurwa, ej, dużo ich. Nie, ja stąd spierdalam. Ej, dobra, one są upośledzone i nie gryzą. A Cassandra ma jakiś, nie wiem, dziwną pojemność płuc, bo ja już bym z dwa razy musiał wziąć wdech.
Hunt with me.
Muszę tam iść. Se pójdę na tą łódkę. To jest Adrestia? Co to jest? Dobra, nie, też podpłynę wpław. Będzie szybciej. Mam nadzieję, że nie zginę. O, fajne ptaki, nie? Nie no, spoko. Ale ona coś odpierdala. Podejrzana jest. Prawdopodobnie będę musiał wybić teraz cały jej statek.
Ah, there you are! Climb aboard! Get out of that shark-infested water!
Tak, mogę ich pozabijać wszystkich.
My friend! You are a gift from Poseidon himself.
I try my best.
Tak, tak.
I'm going to need that artifact from you now.
First, my pay.
I don't think so.
Very funny. Now pay up.
The last laugh is all mine. I'm in the business of double-crossing mercenaries.
I didn't swim through sharks for this.
That was your mistake, not mine.
Deal's off! Now I'll kill you for wasting my time.
You haven't got a chance. Take her out!
No to patrz, kurwa. Trochę ich tu jest. Ale powinienem dać radę. Ona jest tą! Patrzcie muzykę! Ona jest tą drugą, tą. Dzisiaj dwóch tych zabiliśmy. Jak oni się nazywają? Czcicieli. Ale gościa wystrzeliło. Nie chcę jej wyrzucać, bo pewnie ma jakieś ciekawe rzeczy przy sobie. Ich też wymorduję dla expa. W końcu jestem graczem Gothica. Gówno z nich jest, dobra. Bez sensu. Ale jest muzyka czcicieli.
You're outnumbered, Misthios!
No, walcie się, frajerzy. O, fuck. Ej, nie. Nie zginę. Nie zginę. Dobra, oni mają kurwa zeza. Ha, frajerzy. Se tam możecie strzelać. No i zajebiście, udało mi się. Super, i teraz zadania. Jak wygląda w ogóle główne misje? I po kramarzu, za wysoki level. To jest nie. Włóczni nie ulepszę. Oczy kosmosa to też nie. Dużo tych zadań pobocznych. Czyli muszę iść zabić kramarza teraz. To na pewno.
Join my hunt.
Czyli też muszę... Tu jest jakiś zwierz w ogóle. Taka łapka. Co tu jest? Zabijmy to. Może level upa dostanę za to. Będziemy mogli misję z kramarzem przy okazji wykonać już w następnym odcinku. Zabij zwierzę alfa.
Trochę się boję. Nie, to taki lew tylko. Nie jest silny. Dobra, myślałem, że będzie groźniejszy, ale jest kurwa duży. Level upa nie ma. A co tutaj jest w tej norce? Już tak mało mi brakuje. I co tu będzie? Nagolniki zdobywcy, a spoko. O, ten lew wygląda jak żywy. Dobra, no to ja kończę, nie ma co przedłużać. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, jak Kassandra, nasza żółwia wojowniczka. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, no i cześć.